Znacie firmę DJI? No jasne, że znacie. Jeszcze niedawno powiedziałbym, że ten chiński producent dostarcza nam bombę za bombą, kształtując trendy i przynosząc niemałe rewolucje, czy to w dronach, czy w ręcznych gimbalach. Niestety, 2022 rok sporo w tej materii zmienił. Jeśli nie liczyć niezłego DJI Avata, to jak na razie zamiast rewolucji mamy odgrzewanie starych kotletów. I ten oto sprzęt, DJI Osmo Mobile 6, jest tego najlepszym przykładem. Żeby nie było, DJI Osmo Mobile 6 wygląda świetnie. Nareszcie ktoś tam na górze poszedł po rozum do głowy i dał nam sprzęt, który nie wygląda odpustowo. Nie oszukujmy się. Te jasne kolory OM4 i OM5, bo tak nazywały się poprzednie modele tej serii, tylko uwypuklały raczej średniej jakości plastik użyty do ich produkcji. Teraz, dzięki ciemnej kolorystyce, wraz z powrotem pełnej nazwy, czyli Osmo Mobile, szóstka z miejsca wydaje się dużo bardziej profesjonalna, szczególnie że za tą zmianą poszły też inne. Spójrzcie choćby na przód tego gimbala, koniec ze smukłą, średnio wygodną rączką, koniec z wręcz ascetycznie wyglądającymi przyciskami i brzydkim analogiem, koniec z poruszaniem się po omacku po opcjach. Teraz mamy wreszcie nowoczesny panel z kolorowymi wskaźnikami trybu pracy, stanu baterii i statusu systemu. Mamy też znacznie lepiej pasujące do reszty nowoczesne przyciski i joystick, którym łatwiej i wygodniej operować. Ba, mamy też osobny przycisk do zmiany kamery tył-przód. Mamy też wreszcie pierwszą dużą nowość, takie oto niewielkie pokrętełko, które służy do, tak, dobrze myślicie, do regulacji zoomu. Ale nie tylko. Ukryty w nim przycisk pozwala przełączyć się na ręczną regulację ostrości. W zamyśle twórców ma to pozwolić nam tworzyć jeszcze bardziej widowiskowe i niesamowite filmy. A czy faktycznie coś nam to da? No cóż, Quentina Tarantino to z nas nie zrobi, to pewne, ale we wprawnych rękach efekty mogą być całkiem interesujące. A pamiętacie, jakie były podstawowe założenia składanego gimbala? By był na tyle kompaktowy, by dało się go zmieścić w kieszeni. I kiedyś faktycznie wywoływało to wielkie wow. Wyciągamy Osmo Mobile z kieszeni, rozkładamy, przypinamy telefon uprzednio zamontowany w magnetycznym uchwycie i już możemy filmować. Wydaje mi się jednak, że dziś nie robi to już na nikim większego wrażenia. Dlaczego? Bo nie jest to wcale takie poręczne, jak początkowo sądziliśmy. I chyba DJI też podziela ten pogląd, bo DJI Osmo Mobile 6 nieco się przytyło, zamiast odchudzić. Jak to możliwe? Otóż po pierwsze, nowy model jest nieco większy od poprzedniego i to zarówno rozłożony, jak i złożony. Po drugie zaś waży 309 gramów przy 290 gramach poprzednika. Nim powiecie teraz, pi, co to jest 19 gramów? Proponuję trochę ponosić takiego gimbala w ręce z założonym na nim telefonem. Tak, coś takiego ewidentnie zmienia perspektywę. Oczywiście w DJI Osmo Mobile 6 ponownie pojawia się wysuwany teleskopowy selfie stick z zawiasem na jego końcu. I nie, to wcale nie z sentymentu czy w związku z entuzjastycznym przyjęciem tego patentu w poprzedniku. Po prostu to rozwiązanie wymusza specyficzna konstrukcja tego gimbala i bynajmniej nie chodzi tu tylko o wygodne strzelanie sobie selfie. O, tak jak tutaj. Zobaczcie, jaki zakres ruchu w górę i w dół oferuje Osmo Mobile 6. Trochę mało, nie uważacie?
A co gdybyśmy chcieli zrobić płynne przejście od parteru ku górze? No niestety, trzymając gimbala pionowo nie ma na to szans. Jedynym ratunkiem jest wówczas ręczne ustawienie urządzenia w zawiasie, tak aby dało się go używać w pozycji latarki. Tyle że później znów ogranicza nas zakres ruchu samego gimbala. No cóż, coś tu wyraźnie DJI nie wyszło. Ale żeby nie było, że tylko narzekam i narzekam, chińskiemu producentowi parę rzeczy w tym modelu z pewnością się udały. O nowym panelu i przyciskach już wspominałem, do tego dorzucić jednak należy opcję szybkiego startu, która polega na tym, że urządzenie włącza się od razu po wykryciu jego rozłożenia. Co prawda dotąd DJI przestrzegało nas, żeby nie uruchamiać gimbala bez obciążenia telefonem, ale najwyraźniej jakoś sobie z tym poradzono. Pa! DJI Osmo Mobile 6 po automatycznym włączeniu samo ustawia ramiona tak, aby było nam jak najłatwiej podczepić telefon w uchwycie. Tutaj jednak jedna mała uwaga, takie działanie na żywym organizmie niesie za sobą pewne niebezpieczeństwo. Zdarza się bowiem, że magnetyczny uchwyt nie spasuje się zbyt dokładnie, wiadomo, silne magnesy niemal wyrywają nam go z dłoni. Na szczęście w większości wypadków gimbal nas o tym powiadomi migającą kontrolką na przednim panelu. Co jeszcze mógłbym pochwalić w DJI Osmo Mobile 6? A choćby najnowszą odsłonę systemu śledzenia twarzy i obiektów Active Track 5.0. Mam co prawda na niej lekkie zastrzeżenia, potrafi gubić cel przy bardziej dynamicznych ruchach, ale nie da się zaprzeczyć, że w spokojnych ujęciach działa to dużo lepiej i co najważniejsze, znacznie dalej od poprzednika. Zresztą sami zobaczcie, jak to wygląda. A właśnie, DJI dopracowało jeszcze jedną dość istotną rzecz. Tryby pracy. Wreszcie da się je zmieniać nie tylko z poziomu aplikacji, ale i samego gimbala. I to dosłownie naciśnięciem jednego przycisku. Do tego od razu dostajemy potwierdzenie o wybranym trybie, bo i kontrolka na przednim panelu się zmienia i wymowna animacja w aplikacji DJI Mimo pomaga nam ogarnąć, o co w tym chodzi. Dla tych, którzy wciąż nie wiedzą, o co biega, szybka lekcja poglądowa. Osmo Mobile 6 dysponuje czterema trybami pracy. Follow, w którym widok z kamery podąża za ruchami gimbala w osi pan i tilt, a pozostaje stabilny w osi roll. Najlepsze wykorzystanie? Zbliżenia, podążanie za jakimś obiektem. Tilt lock. Jak sama nazwa wskazuje, tu blokowane są jedynie ruchy w osi tilt, co świetnie nadaje się do ujęć, w których chcemy, żeby widok z kamery pozostał na jednym poziomie, na przykład podczas okrążania jakiegoś obiektu. FPV, czyli wszystkie blokady zdjęte, widok z kamery może swobodnie podążać za ruchami gimbala w każdej z osi. Coś jak w dronie sportowym, ujęcia mogą być przez to znacznie dynamiczniejsze. Oraz spin shot, który chyba najlepiej zobaczyć w akcji, by zrozumieć zasadę jego działania. Oczywiście wzorem poprzedników nowe DJI Osmo Mobile nie mogło obyć się też bez obsługi gestów, timelapsów, hyperlapsów i różnego rodzaju panoram, łącznie z opcją klonowania. Powraca również możliwość tworzenia ujęć Dynamic Zoom. Fajny bajer, ale to widzieliśmy już dwie generacje temu, nie robi więc jakiegoś oszałamiającego wrażenia. No i właśnie, czy w DJI Osmo Mobile 6 jest w ogóle coś, co robi prawdziwie oszałamiające wrażenie?
Jak dla mnie nie. To z pewnością nie jest skok technologiczny, na który liczyłem, recenzując poprzednika. Stwierdziłem wówczas, że DJI OM5 jest pośrednim modelem pomiędzy dwoma rewolucyjnymi, tym co był wcześniej i tym, który dopiero nadejdzie. Niestety szóstka nim nie jest. Nie zrozumcie mnie źle. Wciąż mamy tu świetną trzyosiową stabilizację, wciąż możemy szybko, łatwo i przyjemnie nagrywać zarówno w pionie, jak i poziomie, wciąż też dysponujemy sporym wachlarzem możliwości i łącznie z niezłym trybem Shot Guides, który wykrywa otoczenie i sugeruje nam konkretne ujęcia. Ba, jest tu nawet możliwość skorzystania z bezprzewodowego systemu audio DJI Mic. Tylko co z tego, skoro wracają niemal wszystkie największe bolączki DJI Osmo Mobile 5. TikTokerzy, vlogerzy i reszta influencerów pewnie tego nawet nie zauważy. Dla nich liczy się wygoda nagrywania z ręki, najczęściej samego siebie i dokładnie to tutaj dostają. Nie oszukujmy się jednak, DJI Osmo Mobile 6 to taka bezpieczna ewolucja sprawdzonej konstrukcji, bez większych ekstrawagancji i udziwnień, byle tylko utrafić w gusta tego konkretnego odbiorcy. A że my nim nie jesteśmy? No cóż, najwyraźniej musimy czekać dalej. Może DJI w końcu obudzi się z letargu i znów zaserwuje nam jakąś rewolucję i to taką, która będzie w stanie zainteresować kogoś więcej poza wujkiem Mietkiem filmującym na wakacjach wszystko, co popadnie. Mocno trzymamy za to kciuki.